Co czwartek robimy zawody lekkoatletyczne dla dzieci, trzynaście, dwanaście, jedenaście lat, ewentualnie też młodsi. No to z grubsza mamy konkurencje biegowe w trzech dystansach, sprinty sześćdziesiąt metrów, średnie trzysta i biegi długie sześćset metrów dla dziewcząt, tysiąc dla chłopców. I mamy konkurencje techniczne, czyli rzut piłeczką palantową, skok w dal, skok wzwyż i pchnięcie kulą. Właściwie zawody robią dzieci dla dzieci. Mamy szeroką grupę wolontariuszy, głównie dzieciaków z ósmych klas, które sędziują i to wszystko ogarniają. No a dzieci mają zawody, mogą startować w dwóch konkurencjach, jednej technicznej, jednej biegowej. Wygrywają, wygrywają medale, wygrywają nagrody, pobijają swoje rekordy. Mamy trochę nagród od sponsorów i właśnie dzieci, które pobiją swoje rekordy życiowe, losują nagrody. Można się spróbować, można zobaczyć pierwszy raz, czy to komuś się podoba, czy, czy nie, ale atmosfera fajna, póki pogoda dopisuje, serdecznie zapraszam. Dziękuję.